Witam wszystkich serdecznie w dniu dzisiejszym. Taki krótki, spontaniczny live. A mianowicie w dniu dzisiejszym pokażę Wam, kochani, jak można za pomocą Flesh Tool zaprogramować E S P trzydzieści dwa w wroom trzydzieści dwa. Bo z tym jest duży problem. To znaczy, jeżeli chodzi o kasowanie, nie ma problemu. Jeżeli chodzi o wgranie oprogramowania pliku binarnego, którego mamy na przykład y, zapisanego za pomocą Arduino I D E, bo mamy tak zwany export from binary files. W momencie, kiedy mamy tą binarkę, dużo osób ma problem z tym, żeby to wgrać w E S P trzydzieści dwa w wroom trzydzieści dwa. To ja Wam to wszystko krok po kroczku pokażę. Więc kochani, przechodzimy do programu Flesh Tool Downloader. Uruchamiamy go w trybie administracyjnym. Ja mam wersję akurat trzy dziewięć dziewięć R dwa. Odpalam go. Na wstępie wybieramy sobie E S P trzydzieści dwa tutaj, jak widzicie. Develop. OK. I robimy OK. I otwiera nam się takie okno programowe. Ja sobie tutaj to wszystko pokasuję, żeby nie było, bo tutaj były jakieś inne rzeczy, to żeby tego po prostu nie było, tu wyłączymy sobie to. Adresację zostawię. I teraz tak, kochani, w czym rzecz? Tu mamy adresy zero x tysiąc, zero x osiem tysięcy i ostatni adres zero x dziesięć tysięcy. O co chodzi? W sumie y, Arduino I D E Binary Files nam tworzy jak gdyby cztery pliki, ale de facto przez Easy Tool, znaczy może źle powiedziałem, nie Easy Tool, tylko e, Flesh Tool, e, jak gdyby korzystamy z trzech plików binarnych tylko, bo ten czwarty plik binarny, który jest przez Arduino tworzony, yy, najprawdopodobniej on jest na potrzeby właśnie Arduino tylko i wyłącznie.
A trzy pozostałe pliki są do wykorzystania w innych jak gdyby flasherach. Między innymi właśnie w tym. I teraz tak, pierwsze co ustawiamy. Musimy mieć ustawione czterdzieści, czterysta megaherców. Musimy mieć ustawione do i musimy mieć załączone to. Teraz tak, wybieramy sobie port, na którym mamy nasze Arduino. Można to sprawdzić w menadżerze urządzeń, pod którym portem yy, urządzenie się znajduje, jeżeli tego nie wiecie. Yy, w każdym razie są filmiki, są tutoriale, tego jest mnóstwo gdzieś tam yy, w internecie, na YouTubie, między innymi możecie zapytać również wujka Google'a. Na pewno Wam odpowie, jak sprawdzić port, na którym dane urządzenie pracuje w Windowsie. Jeżeli już mamy port ustawiony, to sobie wybieramy prędkość. Ja sobie wybiorę, bo możemy wybrać różne prędkości. Ja wybiorę sobie dziewięćdziesiąt dwa tysiące, dziewięćdziesiąt dwa tysiące, dziewięćset dwadzieścia jeden tysięcy sześćset, przepraszam. Taką prędkość. I na samym początku co musimy zrobić? Yy, najlepiej by było, żebyśmy wyczyścili nasz układ, żeby nasz układ był zupełnie czyściutki, bez żadnych śmieci. To przy takich ustawieniach, bo to jest na razie z tymi adresami nieistotne, klikamy Erase, czyli yy, kasujemy całą zawartość naszego układu. Klikamy w to, czekamy, Scenic Download pojawiło się i Finish. I w tej chwili nasz układ E S P trzydzieści dwa wroom trzydzieści dwa, jeżeli coś na nim było, to już tego nie ma. Układ jest puściutki, wyczyszczony i nic na nim się nie znajduje. No to teraz tak, mieliśmy projekt zrobiony w Arduino, zapisaliśmy go do pliku, do plików binarnych, wyeksportowaliśmy do plików binarnych i teraz jak go wgrać? Proste. Mamy trzy adresy. zero x jeden zero zero zero. To jest yy, pierwszy adres i tu to są nasze pliki wyeksportowane z Arduino. Mamy cztery, a my będziemy używać trzech do zaprogramowania. I teraz y, ja mam tu akurat projekt Your Radio, to jest taki fajny projekcik. Niedługo już na moim kanale będzie Sporo o tym. Zachęcam do subskrypcji, łapek w górę, do lajków, komentarzy. Wszystko, co tam chcecie. Ważne, żeby była reakcja, żeby te moje materiały trafiały do jak największej liczby użytkowników, osób, które potrzebują różnych informacji, które między innymi na moim kanale mogą się dowiedzieć. Dobra, whenever, nieważne. Chcecie, łapkujcie, chcecie, subskrybujcie. Jak subskrypcja, to kliknijcie dzwoneczek. Dobra, koniec tego <laughs> gadania nie na temat, przechodzimy do istoty. Mamy, tak jak mówiłem, cztery pliki stworzone przez I D E Arduino. Po wyeksportowaniu do binrar, do binrar, do binu, przepraszam. Mamy YoRadio InoBin, YoRadio Bootloader, YoRadio Merget i YoRadio Ino Partition. Ten YoRadio Merget bin, tym plikiem w ogóle się nie przejmujemy, olewamy go. On jest do czegoś innego potrzebny, on najprawdopodobniej, jeszcze muszę to zweryfikować, ale on tam w Arduino jest do czegoś potrzebny. Nam będą potrzebne pliki YoRadio, InoBin, yy, YoRadio Ino Bootloader i YoRadio Ino Partition Bin. I teraz tak. Teraz otwieramy sobie pierwszy adres, czyli zero x tysiąc i tu zawsze, co by się nie działo, tu mamy zawsze bootloader, czyli YoRadio Ino Bootloader. Wy będziecie mieć co innego, tam jakaś nazwa wasza i będziecie mieć Ino Bootloader. Wybieracie Ino Bootloader. Mamy to. Teraz wybieramy drugi. Na drugim pliku zawsze mamy partycję. Jeżeli mamy partycję na przykład tam jakąś zrobioną, bo tu minimal przy tym projekcie była minimal partition yy, S P F I, czy jakoś tak się tam nazywało, już teraz nie pamiętam. W każdym razie tam była wybrana minimal, to musimy założyć partycję. Dlaczego w takiej kolejności? Bo najpierw musi nam wgrać bootloader w układ, później musi nam założyć partycję, a później musi nam wgrać program, a głównym programem to jest YoRadio Ino Bin.
Mając te trzy pliki, zaznaczamy trzy ptaszki przy tym. Wszystko nam się na zielono podświetliło. Tu mamy ustawione czterdzieści, czterysta megaherców. Tu mamy zaznaczoną tą funkcję S P I mode. To na środku, to zresztą to jest w sumie na defaulcie i tu zaznaczamy to. Oczywiście kom piąty, tu z prędkością to możecie jak chcecie. Ja dałem teraz większą prędkość, zobaczymy, co się stanie, czy przejdzie OK. Jak już to mamy, to dusimy po prostu start. Czekamy. Po chwili nam się zgłasza układ. Zaczyna zaczytywać do pamięci yy, naszego układu i zapisuje. Tada! I koniec. I zapisało. I kochani, zapisało. I to jest wszystko. Możemy jeszcze przejść do tak zwanego sobie informacji o układzie. To otworzę. Tu mamy informację, tu mamy wybór znowuż portu. To jest na porcie piątym. Prędkość transmisji możemy sobie wybrać te dziewięćdziesiąt, dziewięćset dwadzieścia jeden tysięcy sześćset. Adresy zostawiamy tak jak jest i robimy check info. Chip info, przepraszam. I on nam odczytał, jaki układ mamy i tak dalej, srutututu i, i w ogóle. Teraz możemy zrobić read flash, czyli odczyt układu flashowego. I on nam odczytuje. Ile, co, gdzie ja zajmuję, wszystko macie. Można to zapisać. Ja tego zapisywać nie będę. I później read fuse, czyli odczytanie fuse bitów naszego układu. Bo wiadomo, ktoś kiedyś mówił, że w jakimś programie można było te fuse bit zmienić. Nie proponuję tego robić, zostawić tak jak jest, bo można sobie niezłego bałaganu narobić. I tym sposobem, kochani, można właśnie w taki sposób prosty Flesh Toolsem zaprogramować układ E S P trzydzieści dwa w wroom trzydzieści dwa. Wszystko wybieramy i ustawiamy tak, jak ja pokazywałem. Wy jak będziecie tworzyć projekt w Arduino I D E i będziecie robić eksport from binary, to w tym momencie będziecie mieć właśnie takie pliki. I jeżeli będziecie mieć takie pliki, to taka właśnie, a nie inna adresacja dla tych poszczególnych plików bin musi być i w tej, a nie innej kolejności powinno być to ustawione. Cała reszta programu ustawiacie w zależności od waszych preferencji sprzętowych. Przede wszystkim jeżeli mówimy o komie, to kom ustawiamy w zależności od tego, tak jak już mówiłem na początku, w zależności od tego, na którym komie nasze E S P się łączy z komputerem. Można to sprawdzić, tak jak mówiłem na początku, jest dużo tutoriali w menadżerze urządzeń. Tam jest widoczne, pod jakim komem jest to urządzenie przydzielone w naszym komputerze. A prędkość, wszystko zale-, transmisji, wszystko zależy od jakości komputera, od jakości kabla, jakości połączenia. Można wybrać o wiele mniejszą prędkość, wtedy będzie wolniej przesyłać. Zalecane w sumie jest pięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście chyba. Zalecane jest jedenaście ty-, sto piętnaście tysięcy dwieście. Ja użyłem dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćset sześćdziesiąt jeden tysięcy sześćset. Można użyć więcej. Ja użyłem tego, zaprogramowało, przeszło. Wcale nie mam super najnowszego sprzętu, ale też nie mam najgorszy. A jak widać, można, można. I tak by to pokrótce wyglądało, więc jeżeli ktoś ma problem, proszę bardzo, gotowe rozwiązanie. Zachęcam do subskrypcji, łapek w górę, do komentarzy, a jak już subskrybujesz, to kliknij ten dzwoneczek, Ciebie to nic nie kosztuje, a dla mnie duży plus, bo wiem, że coraz więcej osób chce oglądać moje materiały i moje materiały dla innych osób są przydatne. To jest jak gdyby taka motywacja, żeby tworzyć dla Was więcej. Ok, to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy live. Bardzo króciutki, a mianowicie mam nadzieję, że, że i bardzo sensowny, i bardzo przydatny.